Czy często korzystacie z serwisu Google Plus?
Tak, często korzystamy.
A co ciekawego na nim robicie?
Ja często piszę wiadomości do moich kolegów z klasy i gram w różne ciekawe gry.
A co najbardziej podoba Wam się w tym serwisie?
Mi najbardziej podoba się w tym serwisie to, że mogę wymieniać się zdjęciami z wycieczek z koleżankami i kolegami.
Jestem wychowawcą klasy drugiej C, a dodatkowo nauczycielem zajęć komputerowych w klasach 1-3. Po założeniu konta Gmail zainteresowałam się usługą Google Plus, ponieważ wydawało mi się, że jest ona przydatna, czy może się mi przydać w pracy z uczniami, a zwłaszcza w kontaktowaniu się z ich rodzicami. Postanowiłam wykorzystać tę usługę do przekazywania rodzicom informacji wychowawczych dotyczących zachowania uczniów oraz sposobów oceniania ich pracy na zajęciach. Wydaje mi się, że ta prosta forma wymiany informacji, szybsza na pewno jak indywidualny kontakt, może przyczynić się do lepszego porozumiewania się między rodzicem i nauczycielem. Co mi z tego wyjdzie, zobaczymy. Na najbliższym spotkaniu z rodzicami przedstawię im tę propozycję i zobaczymy, czy zostanie ona przez nich zaakceptowana. Dziękuję.
Dzięki kręgom mogę dowiadywać się od wychowawcy klasy drugiej C o terminach zebrań klasowych, ocenach mojej córki, organizowanych wyjazdach. Mogę otrzymywać informacje o zachowaniu mojego dziecka. Uważam, że kręgi Google Plus są bardzo pomocne, ponieważ rzadko mam możliwość bezpośredniego kontaktu z wychowawcą.